Witajcie, kochani, zobaczcie, dzisiaj jesteśmy w chińskiej restauracji. Tutaj mój mąż nabiera sobie zupę, taka zupa jest. Tutaj jest ryż, a tutaj mamy bufet. <laughs> I wiecie co, generalnie nie przepadam za chińszczyzną, ale to jest taka nietypowa chińska. Chińska, w której zobaczcie, jaki fajny jest bufet warzywny. Mamy tu wszystko, co uwielbiamy. Wiecie, a że teraz ja odżywiam się zdrowo, to dla mnie jest bardzo, bardzo ważne zdrowe odżywianie. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Takie, wiecie, melony. A na deser tutaj oni serwują pieczone banany polewane z miodem i pieczone jabłka. Tak to wszystko wygląda. Super. Wie viel kostet jetzt Buffet?
13,90.
13,90. Właśnie słyszeliście. 13,90, czyli 14 euro kostet das ungefähr. I już idziemy, zobaczymy, co mój mąż sobie nałożył. A jeszcze fajnie tutaj jest ryżowy taki płat. Wiecie w ogóle, jak to jest z tą azjatycką kuchnią, że oni ciasta ryżowe mają, ciastka ryżowe i różne takie fajne rzeczy. Także pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.